Ech, chciałem po prostu panu przekazać, no po prostu pan nie straszy ludzi. Nie straszy. To, że pan ma czarne myśli, no to nie znaczy, że, że ma pan emitować te myśli na innych, bo to jest zaraźliwe, zwłaszcza w dobie internetu, kiedy ta myśl leci, jest łatwo rozpowszechniana wiadomość, to jeden drugiemu przekazuje, siedzą w robocie, nudzą się, nie, nudzą się, nie ma co robić. No to widziałeś, widziałeś ostatni filmik? A ten filmik jest przekazywany poprzez te tabloidy, yy, zwłaszcza te internetowe. Wszystko to się mieli, bo to, bo to jest sensacja, bo to jest strach, to jest, to jest lęk, to się fajnie sprzedaje, to się fajnie ogląda. Ja nie mówię, że pan robi to dla mamony, nie. Chodzi, że się sprzedaje w sensie oglądalność. No i, i naćpają się, naćpają się tych y, filmików, tych czarnych y, jasnowidzeń, bo to, to, przepraszam, ciemnowidzeń. I kuźwa chodzą przestraszone, kolejki po paszporty, nie wiedzą gdzie, dokąd spierdalać i co? No. A o to chodzi, że w Polsce jest najbez, najbezpieczniej i nie ma, nie ma gdzie, gdzie uciekać, bo nie ma po co uciekać. W Polsce właśnie jest najbezpieczniej. Proszę pana.
Jak chcecie sobie posłuchać, no to są kanały innych, tak? W cudzysłowie jasnowidzów. Jedni trafiają jak w zdrapki, drudzy nie. No ale co tutaj akurat będzie się działo? No tutaj, tutaj to, co się będzie działo, no to uwaga na pewno zostanie zwrócona na Bliski Wschód dużo bardziej. Tak jest, to jest ten przełom dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok na Bliskim Wschodzie. Zacznie się troszkę tam dziać, dosyć dużo. To są kraje afrykańskie również. Kraje europejskie bardziej zwracać się będą ku krajom Bliskiego Wschodu. W ogóle Bliski Wschód będzie przeżywał duże zawirowania pogodowe. Tutaj widać ewidentnie, że będą załamanie pogody. Klimat tam się totalnie załamie. Dużo powodzi jest widocznych. To jest cały region Bliskiego Wschodu. Tutaj, tutaj nie ma miejsca, że, że, że jest jeden punkt typu, nie wiem, Egipt, Izrael, tak? Tylko, tylko w sensie takim większym to wskazanie jest na te kraje Bliskiego Wschodu tak totalnie, kompletnie, że to ta, te, te zmiany klimatyczne tam bardzo mocno będą uderzały. Za to na przykład my, ten przełom dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwudziestego trzeciego, względnie do natury, do pogody, to mogę powiedzieć, że Będą te przymrozki, tak, i tak dalej. Sypnie tam delikatnie śniegiem, ale to nie będzie to. Bardziej będziemy mieli taki klimat jesienno-wiosenny, taki gdzieś, gdzieś, gdzieś oscylujący w tych granicach. Na pewno zacznie więcej deszczu spadać, tak, biorąc pod uwagę teraz to lato, które mija, to, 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 to się kompletnie zmieni. Tutaj, jak wiemy, ta wojna na Ukrainie jednak ma miejsce, chociaż ona bardziej przybrała konf- konflikt taki lokalny, nie obejmuje całościowo całej Ukrainy, a więc to zaczyna maleć i będzie maleć. Tu, tu bardzo też ważna i zasadnicza rola jest w tym, że ten konflikt, ona zacznie wygasać, ale też pokazał się obraz właśnie mostu. Tu karta równowagi, umiarkowania to zawsze ukazuje mi most. To jest coś, co łączy dwa brzegi. Do tego pod spodem mam dwójkę buław. Tu fajnie ukazana. To są dwa brzegi, jakby dwa kraje połączone. No to możemy uznać, że Krym oryginalnie należy do Ukrainy i to łączy z brzegiem tam, tam rosyjskim, tak? Ale widać też zniszczenie. Atak, atak, yy, że ostatecznie ten most łączący Rosję z Krymem może zostać rozpieprzony w drobny mak. Tutaj, tutaj karty pokazują. I to byłoby takie strategiczne i kluczowe, bo zamknęłoby by mordę Rosji i, i, i to już nie byłoby takiej wojaczki. Ukraina będzie odnosiła sukcesy, tu ewidentnie. Rosja już nie ma żadnych kompletnie szans. Ja to mówiłem wyraźnie w roku dwa tysiące dwudziestym i to nie było lanie wody, widząc, że ta Rosja upada na kolana. Tak? Te karty się sprawdzają. Widać właśnie, że ta końcówka roku wniesie więcej takiego jakby trochę spokoju. Takiego trochę spokoju. Gdzieś ten, gdzieś ta końcówka może się wyciszać roku. No, kolejne też, co się pokazuje, to na pewno takie wyjście z tego kryzysu, jaki aktualnie się dzieje, ma miejsce. Chodzi o tą recesję, te wysokie ceny, tak, o te zabezpieczenie energetyczne, to ono będzie postępowało, ono będzie postępowało i ostatecznie wygaśnie. Tylko że ten najtrudniejszy okres czasu to może być właśnie ten przełom Okres zimowy aż do wiosny, nie? Gdzie, gdzie, gdzie niektóre kraje będą zmuszone naprawdę zaciskać pasa. Mam nadzieję, że Niemcom dostanie się po dupie, a ewidentnie wszystko do tego zmierza, że Niemcy zapłacą po prostu za swoją postawę wobec wybuchu wojny na Ukrainie, chroniąc interesy Rosji, dostaną po dupie i ja tu ewidentnie się tego trzymam. To jeszcze było przed wybuchem, że gospodarczo Niemcy zaczną upadać. Ludzie będą uciekać z Niemiec. I to jest kurwa mać jasno i czytelnie i wyraźnie zaznaczone, że nie ma już tych Niemiec. Już tych Niemiec nie będzie. Już jest po Niemczech. Tak naprawdę Polska, pomimo naszej głupiej i chorej sytuacji politycznej, jaka nieustannie się w kółko kręci, tak, to, to Polska wyrośnie po prostu tutaj na taką potęgę, która będzie przewodziła Europie. I to nie jest, że z czystych pobudek, bo jestem Polakiem, tak, tylko, tylko tu ewidentnie cały czas nieustannie to się kręciło, że to my będziemy jednym z najsilniejszych krajów w Europie, a Niemcy dostaną po prostu po dupie. Te kraje, które wcześniej prowadziły szemrane interesy, od lat trwające, a niewidoczne dla wielu, to teraz to wychodzi, że ten cały syf to jest początek. To domino już, już się sypie. A z Buław o tym mówi. Jakiegoś takiego, nie wiem, wybuchu nuklearnego nie ma. Musiałby być układ, karta świat i wierzy Boga, plus do tego dołożenie diabła i księżyc. Diabeł i księżyc to jest skażenie, to, to, to są wirusy, to są choroby. Zanim COVID wybuchł, to też ewidentnie tarot wskazał, że jakiś wirus zacznie miażdżyć świat i tu już bez spekulacji, czy to było z próbówki, czy nie, to tak naprawdę to, to działało i zaczęło zbierać te też śmiertelne żniwo, tak? Najwięcej chyba w Ameryce Północnej. Rosję też uderzyło, tylko że Rosja, wiadomo, ma tą umiejętność i zdolność do kłamania, tak? Ten Bliski Wschód, kraje afrykańskie, no i też jak tutaj silnie ukazane jest, do końca ciężko mi określić, czy, czy to będzie zamach, czy nie, ale to są też takie właśnie mówię, jeśli chodzi o terroryzm, to Francja, kraje arabskie, Bliskiego Wschodu. Do tego jeszcze Yy, ogłoszony zostanie nowy przywódca w pewnym świecie. W ogóle Rosja jest tutaj mało widoczna, mało czytelna. Ja tutaj nie, jakoś tej Rosji tak nie dostrzegam. Ja tu dostrzegam, że Rosja już praktycznie można uznać w tej całej grze, jeśli chodzi o sprawy gospodarcze, energetyczne, to już przestała się liczyć. Nikt już im ręki tak nie poda. Bardziej uwaga będzie kierowana na kraje tam, gdzie również będą zmiany klimatyczne następowały, występowały. I to, i to bardzo silnie, nie? I to bardzo silnie. Yy, też odnowienie właśnie tych relacji z przeszłości. Ja tu widzę właśnie jakieś ciepłe przyjęcie pewnego prezydenta i tu mi właśnie się kręci koło Francuza, pana Macarona, kurczę, że on też tutaj jakiś współorganizator pewnego spotkania na pewnym szczycie. Ktoś może nie przybyć za pierwszym razem, ale przybędzie już za drugim, tak? Chodzi o warunki, o pewne bezpieczeństwo, że nie będą te warunki stworzone. No i to tak mówię, to, to jest tyle. Już więcej tych pytań nie ma co stawiać, yy, zagłębiać się w to. Ja uważam, że zawsze te pierwsze informacje, one są najważniejsze i, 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 i brnąć w to dalej nieustannie, co czeka, co czeka, co będzie. Ja tu jestem bezpośredni i, i mówię, mi nie zależy, żeby być tutaj numerem jeden, więc na takie głupie pierdolenie, które będzie tutaj wypisywane i, i ten, to ja nie będę się zgadzał. Ewidentnie ja się nie będę zgadzał, bo to nie ma sensu. Jeśli ktoś tego nie rozumie, to trudno, to ma problem, tak? I jakichś takich większych tutaj zdarzeń, wydarzeń to do tego stopnia nie dostrzegam. No mówię, ta woda, te powodzie, tak? Yy, osuwiska ziemskie, na pewno będą ofiary, bo tu widać, ale to bardziej tak to wybiega, wybiega, yy, oscyluje między grudniem, grudniem a styczniem, takie, takie, takie te miesiące mm, zmienne też. Yy, ludzie obawiają się yy, zimy, że zima, że zima będzie surowa. No a tu nie widzę tego, nie pamiętam, co poprzednio mi wychodziło, bo, bo sam tego, co przekazywałem, osobiście nie pilnuję, nie zapisuję, nie prowadzę zapisek. Pana Jarka pozdrawiam za to, że wydobył pewne informacje na swoim kanale.
Choć było ich więcej. Choć było ich znacznie więcej, bo było praktycznie sto procent. I, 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 a mi się nie chce po prostu grzebać i udowadniać każdemu, że to działa. Akurat, akurat to działa, to, to się sprawdza. I z dupy, i z palca to nie jest wyssane. Tak więc nic więcej nie będzie. To, co uda Wam się wyłowić z tego przekazu, to będzie Wasze, tak? A reszta mnie już nie interesuje, bo reszta została wykonana, podzielona. Dla Polski, dla świata. Po rok dwa tysiące trzydziesty. Chyba że będę po prostu czasowo gdzieś wracał, w zależności od tego, jak będą wydarzenia postępowały na świecie, których do końca też tak nie śledzę i nie, i, i nie pamiętam, co kompletnie wychodziło w każdej z tych wizji.
W dzisiejszym filmiku, w dzisiejszym wideo chciałem się przede wszystkim zwró- zwrócić do pana Jackowskiego. Pan Jackowski, kuźwa, zapomniałem, jak pan ma na imię, bym panu po imieniu mówił. Mogę panu mówić Jacuś? <laughs> Ja jestem Darek. Darek. Panie Jackowski, Jacusiu, nie można tak straszyć ludzi. Od razu na wstępie chciałem panu powiedzieć, że ja panu wierzę, jeżeli chodzi o odnajdowanie zwłok, bo jest to absolutnie możliwe. Oczywiście. Jeżeli ktoś zaliczy zgona, jeżeli ktoś kogoś, ktoś nie daj Boże zamorduje, to duch tej osoby, czy duchy poboczne, czy pana wyższe ja, jest w stanie pomóc, jest w stanie pomóc odnaleźć te zwłoki. Zwłaszcza jeżeli pan się tam podepnie mentalnie, pan tam jest swoim duchem, yy, czy, czy podróżą mentalną, nie ma problemu. Ale jeżeli chodzi o przyszłość, prorokowanie przyszłości, to absolutnie nie ma pan racji. I pan dobrze wie, że pan się wiele razy pomylił. Po prostu to były strzały w kolano, to, była, to po prostu było samo zmasakrowanie się. I nie wiem, dlaczego pan dalej ludzi straszy. To nie jest w ogóle jasnowidzenie, to jest czarnowidzenie. I ma pan na, na sumieniu, naprawdę ma pan na sumieniu wiele psychik ludzkich. Znam przypadki, przychodzi kobieta z roboty, no kuźwa nie wie, czy jakiego procha wziąć, czy się czegoś nachlać, bo jest taka rozdygotana, nic jej nie pomaga, bo jej kolega, kolegi, koleżanka zobaczyła, że w kwietniu właśnie mapa była pana pokazana i no i nie było wiadomo gdzie, gdzie, bo nagle, no koniec będzie, koniec będzie i... Proszę pana, nie wolno tak robić. Są ciężkie czasy, jest wojna u sąsiada. To nie znaczy, że... Ja wiem, że pan... Proszę pana, ja jestem siedemdziesiąty czwarty rocznik, ja też nie młody jestem, ja pana pamiętam nawet z Polsatu. Pan wcześniej był w telewizji, potem pana w telewizji jakoś nie było, pan zniknął z telewizji i pan się odnalazł na YouTube. I panu tak naprawdę pomógł ten pan Woźniak, który ma inny kanał, który, no, Też tak nie do końca taki, wie pan, taka, taka czystość, taka uczciwość. No moim zdaniem troszeczkę przesadza, jeżeli chodzi o, o te, taka walka, taka kuźwa walka o te wyświetlenia. Te wyświetlenia, żeby tylko być na topie, żeby dotrzeć do ludzi, ale dotrzeć z czym tak naprawdę? No z czym wy docieracie do ludzi? Ze strachem. Chcecie, żeby w ludzkich sercach zagościł strach? Właśnie w takich momentach. Właśnie w takich momentach trzeba ludzi pocieszać. Ludzie sobie myślą, a pocieszać, chcemy znaleźć, znać prawdę. Właśnie prawdę w pocieszeniu znać. I bo jakby pan miał wgląd do przyszłości, nawet taki większy wgląd do przyszłości, to by pan wiedział, że na przykład w Polsce, w Polsce mieszka Jezus Chrystus. Inkarnuje Chrystus. Tak. Tego pan jakoś nie odkrył, prawda? No, a ja odkryłem. <laughs> I to wiele, wiele lat temu. I próbuję do ludzi dotrzeć i nie mogę dotrzeć, bo do, dla większości to się wydaje takie science fiction, takie, taka niemożliwość, prawda? A jednak tak, żyję i to niedaleko mnie. Znaczy niedaleko, do dwustu kilometrów.
W miarę spokojny. Tutaj nie, znaczy bardzo dużo będzie zależało, naprawdę bardzo wiele będzie zależało od tego, co wniesie marzec. Znaczy marzec, ja to no marzec przyjmuję, okres marca, początek trochę też tam kwietnia, ale kwiecień to już będzie coś, co będzie już jakąś inną rzeczywistością troszeczkę, coś innymi wydarzeniami. Jeżeli chodzi o Polskę, to najbliższe dwa lata, tak jak mówiłem, uważajcie, że to jeszcze jest taki okres, w którym przede wszystkim, pomimo tego, że będzie się wydawało wiele rzeczy budzących strach, nawet taki prawdziwy strach, to jest wiele z tych rzeczy jest wygenerowanych, wykreowanych specjalnie, po to, aby ten strach pobudzić. Dopiero ten okres po tych dwóch latach może wnieść rzeczywiście pewne wydarzenia na tyle poważne, na tyle różnorodne, które będą mogły wówczas uzasadniać pewne niepokoje. Ale to nie tylko Polskę dotyka, ale, ale będzie te, te dwa lata będą takie, w którym będzie wiele rzeczy dokonywało. Najtrudniejsze jest to, że w ciągu tych dwóch lat wiele rzeczy, które jeszcze w Polsce są nieobecne, one zaistnieją również i u nas, będą miały jakieś swoje realne odniesienie, między innymi w związku z tym, kiedy zmieni się ten sposób zarządzania. Ja to celowo zawsze mówię, nie rządzenia, tylko zarządzania. W sposób taki bardzo realny. Zresztą doświadczać będziemy w tych okresach wielu dziwnych nieraz odsłon, wielu dziwnych różnych sytuacji, zjawisk, chociaż większym niepokojem zawsze mnie napawa bardziej nie to, co będzie człowiek generował, ale to, co popłynie też z natury, co popłynie też z żywiołów. Zresztą zauważcie, że ostatnio, zresztą to też przecież mówiłem, no było te tornada w Stanach, anomalia totalna przecież. Były teraz gdzieś jakieś, słyszałem znowu, za granicą tak samo jakieś tam problemy po wodzie, po deszczach chyba, czy czymś tam, nie wiem dokładnie.
Gwałtowność, częstotliwość tego typu zjawisk będą, to, to one będą bardziej nam zaburzały ten spokój. Bo jeżeli do tego, co będzie wynikało z działań czynnika ludzkiego, z realizacji pewnych planów, podejdziemy tak zdroworozsądkowo, budując też pewną zaporę taką właśnie w sobie wewnętrzną na to, aby robić taki pewnego rodzaju odsiew, bo będą pew- też pewne rzeczy, które będą stanowiły prowokację, kamuflaż, różne, to będzie szereg różnych rzeczy, które będą miały właśnie budować tę atmosferę strachu, ale też powstaną wydarzenia, które chociażby związane właśnie z takimi działaniami militarnymi, które właśnie też w sposób naturalny wówczas sprzyjają temu, aby jeszcze bardziej pogłębiać ten stan. Bo jeżeli będziemy do tego podchodzić w sposób taki trzeźwy, taki naprawdę odpowiedni, to nie będzie to wywierało na nas, właśnie na naszą energetykę przede wszystkim. Na nas samych nie będzie wywierało takiego wpływu. Będzie moment, kiedy u nas tutaj w Polsce będzie bardzo trudno, na tle innych krajów, na innych regionów świata, a potem się to odwróci. Potem to u nas jak gdyby zelżeje, będzie lepiej, a bardziej odczuwalne stanie się to na świecie. Dlatego nie popadajcie też właśnie, nie, starajcie się nie wpisywać w taki ten trend wydarzeń nagle jakichś dramatycznych na skalę globalną, bo tego nie będzie jeszcze tak przez najbliższe dwa lata. Ja przynajmniej tak uważam i, i opieram się na tym, co jest mi wiadome. Ale będzie budowanie poprzez różne wydarzenia, różne sytuacje, poprzez nieraz celowe takie, a nie inne działania, będzie budowanie tej atmosfery strachu. To będzie przygotowywanie do czegoś zupełnie innego. Pytanie, czy ma Pan jakieś wizje czy odczucia na temat? Ma być antychryst, antychrysta na przykład, czyli kiedy ujawni się? Dwa różne wydarzenia, dwie różne wersje. Być może źle to ciągle jeszcze, bo być mało mam zbyt słabą odsłonę w takim tym konkrecie, który, o który mi chodzi w tym doszukiwaniu się właśnie tej informacji. I w jednej, że tak ujmę, jest tutaj, znaczy w obu przypadkach jest to jak najbardziej pewna aktywność, tylko aktywność, która może być wyrażona bardziej w sposób technologiczny poprzez na przykład sztuczną inteligencję, a druga wersja jakby wskazywała na taki element ludzki, element fizyczny w takim wymiarze istoty. Ale w obu przypadkach jak najbardziej manifestuje się jak, to jako fakt, który, znaczy, który jest no niestety obarczony taką otoczką wynikającą z pewnych, tak a nie innych przedstawianych historii religijnych i innych tego typu rzeczy, które trochę zniekształcają to, co rzeczywiście powinno się rozumieć pod tym pojęciem. Ale nie zmienia to faktu, że coś, co można zaliczyć do tego miana, jak najbardziej będzie miało swoją demonstrację.
Ale myślę, że to jeszcze, jeszcze nie jest ten czas.
To tak miało być. <laughs> Nie no kurde. Ja pierdolę, dobra, to się wytnie. Teraz by mi okulary cisnęły.